Witajcie w TheBBRcast vs Dwarfs. Gra Dwarfs dostępna jest na Steamie w wersji free to play, czyli grać można za darmo. Jednak pewne opcje w tej grze są zablokowane, na przykład tutaj, jeśli chcemy mieć dostęp do Base Defense, trzeba wydać funt 99. Tak samo w trybie arcade, tryby hard and T hardcore. Nie wiem, co to ma znaczyć T. Jest tu gdzieś wyjaśnione T hardcore? Nie ma. Trzeba za to wszystko zapłacić funt 99. Misje skirmish też są zablokowane. Jednak sam tryb podstawowy daje nam kilka możliwości, jak kampania, gdzie mamy tutorial oraz challenges i jest ich tutaj tylko niestety 5. Ale jest to zawsze coś. Tak samo tryb arcade i możemy wybrać tryb easy albo normal z różnymi przedziałami czasowymi. Ja chwileczkę tylko w tą grę grałem, niestety żadnych skorów nie nabiłem, bo nie wiem dlaczego. <laughs> Chyba wyłączyłem, zanim przeszedłem daną planszę. Opcji tutaj za bardzo nie ma co. Można zmienić sobie rozdzielczość, sound, gameplay i nie ma nic ciekawego. No i warto wspomnieć o tym, że w grze głos pod głównego bohatera, czyli Dwarfa, podkłada Simon Lane, czyli osoba dość bardzo znana z tworzenia gameplayów z ekipy Yogscast. Zagrałem może w tryb arcade, na trybie normal. Wydaje mi się, że 5 minut mi wystarczy, żeby wam pokazać, co jest w tej grze. Mamy dostęp do dwóch rodzajów dwarfów, czyli krasnoludów. Pierwszy to jest tak zwany kopacz, murzyn od czarnej roboty, aka Boguś. Możemy go zaznaczyć i wybrać, gdzie ma kopać. Trzeba uważać, ponieważ w tych czarnych pomieszczeniach są często jakieś albo lawa, albo woda, albo też skarby, jeśli mamy szczęście. Więc właściwie to jest mój wojownik i to jest, tak, to jest wojownik, tak? Tak, tak. Wojownik, gdzie ty kurde idziesz? Idź tutaj. Z naszej bazy co jakiś czas pojawiają się nowe dwarfy, które same gdzieś chodzą, więc musimy je cały czas pilnować, żeby one gdzieś dobrze kopały, zwłaszcza w kierunku tych wszystkich kryształów. Bo jeśli się zagapimy i taki głupi dwarf pójdzie sobie kopać gdzieś w jaką dziurę i znajdzie lawę i my potem tej lawy nie zauważymy i ona dopłynie do naszej bazy, to nam niestety wszystko zniszczy. Zobaczymy, co tutaj będzie za chwileczkę w tej dziurze. Tutaj już jest jeden, ten idzie bardzo daleko w takim razie. O, znaleźliśmy jakiś treasure cave. Czyli troszeczkę złota. Ojej, jej, fajnie. Tutaj mam kolejnego dwarfa. Niech on sobie pójdzie tędy. Niestety wytyczanie ścieżek kosztuje i tutaj mamy nasze złoto. Oni tam za każdy rozwalony kawałek tej ich skały dostają jakąś tam monetkę oraz za znalezienie złota albo tych kryształów też się dostaje. Ja to może tego zaznaczę i niech pójdzie w tą stronę. Miejmy nadzieję, że żaden z nich nie natrafi zbyt szybko na lawę.
W tych jaskiniach również możemy spotkać przeciwników, dlatego dobrze mieć tych wszystkich żołnierzy. Możemy też zbudować jakiś outpost, tutaj jest. To jest taka wieżyczka, w której możemy mieć dodatkowych żołnierzy. I just in case, gdyby nas nagle zaczęli atakować gobliny albo inne czarodzieje z tej dziury, albo z tej dziury w jaskini, to najpierw będą musieli walczyć z naszymi żołnierzami. Dobra, tego wyślemy tutaj. Jak tutaj sprawa wygląda z tym? O, ale kurde, się gostek zapędził. Co to jest? O. Dobra, idziemy tutaj. Zostało nam jeszcze niecałe 3 minuty rozgrywki. Zobaczymy, co nam się uda znaleźć w międzyczasie. O lala. Dość daleko. Tego wyślemy tutaj na dół. Całe szczęście na razie nie ma jakichś większych niebezpieczeństw. O, trawka. Co to było? O, dziwna sprawa. To też jest tutaj. Ha. Ty, ty, działku, ty miałeś chyba iść do góry, co nie? O! O kurde. Znalazły się gobliny. Żołnierza. Trzeba wysłać. Tutaj. Tylko jakby to... One czasami głupio chodzą. To odnajdywanie ścieżek jest niestety bez sensu. Teraz będzie kopał, co nie? A jakby postawić tutaj outpost gdzieś. O! Zdąży się to zbudować? Zdąży się zbudować? Chyba tak, chyba tak. Szybciej, szybciej! No, raus, schneller, schneller! Dwa żołnierze. Okej, walczcie. Nasze o, lololo, co to jest? To chyba było złoto. Okej. Goblina rozwaliliśmy. Podniósł nam się level, czyli nasze żołnierze będą jeszcze lepiej walczyli. Ten tutaj miał iść do tej dziury. Tego wyślemy w poszukiwaniu tego złota czy kryształów. Ten tutaj powoli idzie. Ten się kurde wlecze. Oj! Co jest? Kolejne gobliny. <laughs> Tutaj znaleźliśmy złoto. Oj, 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 karamba. Szybciej. Szybciej, bo nas tutaj gobliny zaraz będą atakowały. Gdzie jest pozostała ta drużyna żołnierzy? Gdzie one są? Gdzie ty, kurde gnojku? Atakujcie, szybciej, szybciej. Jak widzicie, nasi żołnierze potrafią też kopać przez te wszystkie skały, ale jednak to trwa dużo dłużej dla nich. Więc zawsze lepiej jednak wysłać jakiegoś kopacza, murzyna. Jak to wygląda sprawa? O! Dostaliśmy jakiś reward. Nice. Tutaj jest dwóch żołnierzy. Co oni tutaj robią? Da się ich jakoś zaznaczyć? Ach, nie, niestety nie.
Nie mamy jakiegoś zajebistego wyniku. Ten idiota nie chce chyba iść tutaj kopać. Ten nie może przejść, bo tutaj są jakieś skały, przez które nie da się kopać. Zostało nam 17 sekund. Uuu, lala. Lava has been released. O! Jak się znajdzie lawę, to trzeba wysłać w kierunku lawy jakiegoś dwarfa. Najlepiej, żeby kurde szli wszyscy tylko jedną ścieżką. I wtedy trzeba takiego dwarfa wysadzić. A, może za wcześnie. Oj, nie uda mi się. Squares discovered. Bugger. Saved. Game over. Dobra, przejdziemy w takim razie do menu. I wybierzemy sobie może kampanię, tak szybciutko zagramy. To battle. Dobra.
Ah, good, you're here.
Good to hear ya.
The situation.
Dobra, cicho.
There's some goblin trouble here, and we haven't.
Okej. Najpierw zajmiemy się goblinami zielonymi, bo oni są najłatwiejsi do rozwalenia. Czerwoni to jednak wyższa szkoła jazdy. To może wyślemy ich tak do kopania. Oj, ty kurde, zabłądziłeś. Ten system ścieżek jest tutaj dość tragiczny. Nie podoba mi się to bardzo. Aj. Kurde, szybciej, kopcie, kopcie, bo tutaj mi jednego rozwalą zaraz. Mamy aż 14 minut na rozwalenie tych wszystkich. O, może się uda. Aha. Dobra, całkiem, całkiem dobrze im idzie. Jak tutaj z poziomami. Drugi poziom, pierwszy, pierwszy, drugi, drugi. Okej, jej, teksańska masakra. Kopiemy w takim razie dalej. To tutaj tak ma być. Szybciej, szybciej, szybciej. Idź, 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 idź. Dalej, gwałćcie, podpalajcie. Jakie mamy tutaj zadanie? Jak kill all goblins, a warrior must survive. Czyli przynajmniej jeden musi przeżyć tą całą rozgrywkę tutaj. Tu jest cztery czerwone, tutaj są zieloni, zieloni, zieloni. Więc wyślę może na drugą stronę tej całej bazy. Aj. System straszny jest, niestety. Widzicie, ten idzie tak dziwnie jakoś, zamiast jakąś normalną ścieżkę. No, to chyba wszyscy. Tylko trzeba jakoś przystopować, bo no tutaj on pierwszy wyruszy zaraz do bitwy.
Dobra, mamy już tutaj czterech w pobliżu. Jest tutaj jakiś? Nie ma. Na szczęście nie ma. Dobra, szybciej, szybciej panowie, rozwalcie, gwałćcie. Hej ho, hej ho! Do pracy by się szło. Hej ho, hej ho, hej ho, hej ho, hej ho, hej ho, hej ho. No ale rzeźnie robią. Aż język wyciągnął. Widzieliście to? Gra może nie jest jakiejś pierwszej nowości. Wydana chyba została jakieś 2 lata temu, ale ja dopiero odkryłem teraz. Nikt mi nie napisał wcześniej na YouTubie, że jest taka gra o krasnoludach za darmo do grania. No i kurde, nie wiedziałem. Na szczęście ostatnio... O, dostałem jakiś reward. Nice. Jak tutaj stoimy? Akurat sobie coś przeglądałem na Steamie i znalazłem tą grę. A, ja myślałem, że one są teraz wszyscy zieloni. <laughs> A ja po prostu tak dziwnie powiększyłem. Dobra, przejdziemy tędy. Trzeba ich wszystkich jakoś w tą stronę puścić. Zaczniemy atakować tych zielonych pierw, żeby moi dzielni żołnierze zdobyli doświadczenie. Przecież kurde, od razu gwałcić nie można, przecież nie ma odpowiedniego doświadczenia. Nie wie się, jak to robi, chociaż właściwie to jest natura, każdy chyba mniej więcej wie, jak to robić. A jak nie, to niech zapyta rodziców. Okej. No ale nie chodzi mi o gwałcenie, tylko no wiecie o co, bum bum, cyk cyk, rozmnażanie i takie inne. Nie wiem, co to ma wspólnego z krasnoludami, ale tak jakoś mi się nawinęło. Mój umysł czasami potrafi zawędrować w nieznane rejony. Kurde, tutaj tych zielonych jest. No idź tutaj, kurde. Ba! Będziemy was gwałcić. Was i wasze matki, córki. Niszczyć całe wioski. Oh, yes! To była niezła rzeźnia. Ach, czym Conan barbarzyńca. O, ciekawe, czy to są jacyś, nie wiem, koledzy Gimliego z Władcy Pierścieni. Dobra, to jest czterech czerwonych. Miejmy nadzieję, że jakoś ich w miarę szybko rozwalimy. Tutaj już mamy cztery. Gdzie ty, kurde, gnojku, idziesz? Tędy. O, ten chyba jakąś nową zbroję ma. Jakoś tak wygląda dziwnie. Ty, baranie, pomagaj swoim kumplom, a nie, kurde, wałęsasz się jak jakiś, nie wiem, święty. Dobra. Kopać. Ty mi chyba jednego zabili. Miałem ich pięciu, co nie? Tylko że oni teraz zajebiście szybko kopią. Chwila, skoro mam więcej kasy, czy ja mogę stworzyć? O, mogę jeszcze jednego stworzyć. O, zajebiście. To będzie może takie mięso armatnie. Ty idziesz tędy. A. Tak czekam, żeby wszyscy jakoś tak w miarę szybko sami doszli do tego.
Dobra, panowie. Zaraz będzie ostra walka. Wa, wa, wa. No walczcie, no. Szybciej, szybciej, dalej, dalej. Ile to już jest? 1, 0. 0, 0. No, rozwalony. Pięknie, pięknie, panowie. Zostało już tylko ich, kurde, 6. O fuck. Nie będzie łatwo. Ja by tutaj bardziej pokopać właściwie. Tak, tak. Czy rozwalenie skałki daje mi jakieś złoto? No nie, a co to jest? A. Dobra. Idziemy w takim razie do góry atakować. Miejmy nadzieję, że zdobyte doświadczenie podczas tych walk wystarczy, żeby pokonać mojego przeciwnika. Nie będzie łatwo, bo ich jest jednak więcej. No ale moje dzielne krasnoludy to jednak kurde potrafią. Ty pójdziesz tędy. Gdzie ty kurde wędrujesz? To ty jesteś jakiś wędrowniczek? Tutaj. Muszę ich jakoś tak wszystkich w miarę blisko zgromadzić. I żeby atakować kurde jak największą szerokością tego pola. Wtedy mam większe szanse, że jakoś, nie wiem, wszyscy będą atakowali w tym samym czasie. Dobra. Szybciej, szybciej panowie, szybciej, szybciej. Nie ma co się opierdalać, trzeba atakować. Gdzie ty kurde? Widzicie ten cały system ścieżek jakoś... O kurwa!
The source of our troubles.
O! <gasps> Czarodziej! Bring him down! Get him down! Get him down! Co to jest? Ulala. Panowie, szybciej, szybciej, tutaj trzeba niszczyć, niszczyć. Tutaj jeden pad, drugi zaraz padnie. I czarodziej. Dalej, atakujcie tego czarodzieja, no. Panowie, co jest kuźwa? Opierdalacie się. Jej! Brawo! Well done, my friend. Dziękuję, dziękuję. To teraz wszyscy szczęśliwie pójdziemy do jakiejś oberży i będziemy pili kufle piwa, zajadali się kawałkiem świni albo jakiejś krowy. Będziemy podrywali dziołchy i razem wszyscy śpiewali. Ho, ho! Dobra, wrócimy w takim razie do menu. No. Także to tyle w grze Dwarfs. W jakichś większych możliwości nie ma. Są jakieś tam małe challenge. Jak ktoś będzie chciał, to sobie ściągnie i pogra. Ja dziękuję bardzo za uwagę i do zobaczenia wkrótce w kolejnym versusie albo w jakiejś serii. Trzymajcie się. Bye bye.